Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Tern, a to jest już czwarty, piąty, wydaje mi się, że piąty.
A nie szósty?
Piąty.
Piąty odcinek.
Piąty odcinek zagrajmy w Diablo 3 na normalu razem z marszałkiem.
Tak, i zauważcie, że gdyby postaci Terna dodać jeszcze dwa topory, to wyglądałby on dokładnie jak Tryndamere.
Tryndamere, szczególnie, że z tego co ja pamiętam, to on miał miecz chyba, Tryndamere.
Ale sługi piekła rosną.
A on nie miał dwóch toporów?
Nie, on miał chyba jeden wielki miecz, przynajmniej kiedy ja grałem.
A, no to jak tak, to wyglądasz jak Tryndamere.
No to jak tak to wygląda?
Dobra, to zanim jeszcze w sumie cokolwiek zrobimy, to ja sobie wszystkie rzeczy do odzysku dam.
Dokładnie, metuę.
Tak.
Już się tak nie spuszczaj, co?
O tak.
Okej, te miksturki mogę wywalić na podłogę, bo nie są mi już potrzebne.
On może to zwalić.
Mogę to zwalić. I...
O jest! Lea za mną chodzi. To jakaś laska.
Nie bój się, przestanie, przestanie. <laughs> Przestanie, przestanie. Oj, stoperka zapomniałem włączyć. Gdzie jesteś, mój stoperku?
No tak około minuty nagrywamy.
Stoperanie. Stoperanie i start stoperanie. I jest stoperan. Nie będzie już mnie główka bolała. Kryptoreklama zaliczona. Idziemy do butwiejącego lasu. Ostatni odcinek skończyliśmy na...
Za czym?
Na czym? Skończyliśmy ostatni odcinek?
Na pokonaniu szkieleta? Nie, nie.
Nie, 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 nie.
Na zwiedzaniu chyba...
A, już pamiętam. Od specjalnego ducha, który uważał, że jesteśmy nefalemami, dostaliśmy questa, żebyśmy znaleźli te symbole, które tutaj widzicie. A w tym czasie...
Ej, mam trochę lagi w sumie. Znaczy teraz mi spadło do 20 pierwszy raz i teraz mam 60.
Nie wiem. Bo się może rozgrzać musi trochę. Może troszeczkę rozgrzać się musi.
Może tak.
Ja nie mam lagów. Dobra, to najpierw idziemy do góry.
Jak nie, to zmniejszę jakieś anti-aliasing i tak dalej. Ej, czekaj, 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 czekaj.
A tu to tu jest w ogóle możliwe do zmniejszenia anti-aliasing?
Nie wiem.
Nie widziałem. Ale siekam pięknie. Op, op.
Kurde.
I jest. I normalnie gangman style. Gangan, gangma, gangwa, gangan czy gangman?
O fuck, wyłączył mi się Diablo.
<laughs> A zaraz zobaczę. Opuszczę grę. Sługi piekieł słabną.
Ej, nagrajmy jeszcze raz, proszę cię. Bo mi się...
Nie, to nie. Ja miałem taki problem na pierwszym odcinku.
No tak, tylko że ty miałeś sekundkę, a ja...
Sprzymierzeniec odszedł.
Mi się już spieprzyło wszystko.
Sługi piekła słabną.
To możesz od teraz zacząć.
Dobra, no to ten nagrywasz sam.
To teraz ja ten nagrywam i tyle.
A, no dobra.
No to chodź, to wbijaj do gry, ja cię zaraz zaproszę. Tylko wbij do gry.
You're so sexy. Rozwścieczone widmo jest pokrojone na kawałeczki. I czekamy na marszałka. Dokładnie. Dokładnie tak.
Ale w ogóle szajs. Gówno dupa.
Co jest sześć? Nie gówno, tylko gunwo. Zapamiętaj sobie. To.
Nie ściągam tekstów od nich.
Abstrahuję, approves. Już jesteś? No kurde. O, jesteś. Jakby co, to kliknij po prostu na mój sztandar, to się przeteleportujesz do mnie.
Pojawił się nowy sprzymierzeniec.
Sprzymierzeniec. Ale sługi piekieł rosną w siłę.
Sługi piekła rosną w siłę.
Boże, przeczytałem piekieł. I jesteś. Normalnie Chuck Norris się pojawił.
Dobra, hej, cześć, witam was bardzo serdecznie w czwartym już odcinku zagrajmy w Diablo 3, czy tam piątym, dobra, nieważne.
W piątym, bo czwarty renderowałem.
Piątym. Przepraszam was bardzo za głównie widzów <laughs> Terna, za to, że zaczynam w tym momencie, ponieważ spieprzył mi się Diablo z początku i musiałem...
Dokładnie. Wszystko ci się spieprzyło, życie też. Chodź tutaj do krypciki, do mogiły wojownika. Bo potrzebujemy jej, symbolu honoru z mogiły wojownika. Więc radziłbym ci ruszyć swoją grubą dupę tutaj.
Masz głos jak ciota.
A skąd wiesz, że nie jestem? A? A? A, mam cię, hejterze.
Ej, znalazłem mogiłę wojownika.
No, no raczej. Chodź, pomóż mi, bo sługi piekieł rosną w siłę.
Za mało furii.
Widzisz, za mało furii, muszę się bardziej wnerwić na ciebie.
Super, znalazłem kaptur jastrzębia.
Jastrzębie oko.
I tak jest gorszy niż moja szklana gwiazda.
Ja nie trzymam gwiazdy w butelkach, ale okej.
Ja mam gwiazdę na ryju.
Świat bardzo się zmienił.
Na ryju to ty masz gówno, a nie gwiazdę, wiesz. Bardziej to.
Co?
No, miało to być śmieszne, ale nie wyszło, bo zbyt śmierdzisz.
Dokładnie, to było takie beznadziejne z twojej strony.
Alaric twierdzi, że nasz lud może przetrwać
W ogóle nie masz śmiesznych żartów.
Mam.
nadchodzącą bitwę, ale w jego oczach nie dałem rady.
Na przykład śmierdzisz. I widzisz? <laughs> Śmiech z taśmy wkleję ci.
Dlaczego kazał mi bronić symbolu honoru?
I będzie śmiesznie.
Te pokraczne stwory mordują w lesie
Aha.
No.
moich ludzi, a ja nie mogę nic zrobić.
Czekaj, mam nowe skyle.
Ja nie rozumiem jednego. Kiedyś z moją siostrą też no, obejrzałem jeden odcinek jakiegoś serialu. Boże, serialu, czy można to tak nazwać? Powiedzmy serialu na Disney Channel. Tak, i ja jednego nie rozumiem.
Aha!
Po co oni tam wklejają śmiech publiczności? Czy to ma... Czy to naprawdę odbiorcy tego są naprawdę tacy głupi, że nie wiedzą, kiedy się zaśmiać i potrzebują wskazówek, tutaj się śmiejcie? No kurde. Nie ma sensu. Seriously, nie ma sensu. Czy oni mi mówią, kiedy mam się zaśmiać? No kurde, śmieję się wtedy, kiedy coś jest śmieszne.
Dobra, poruszasz bardzo głupi temat.
Dobra, weź wychodź stamtąd lepiej.
W ogóle poruszasz temat, który tak naprawdę nie ma sensu.
No właśnie dlatego go poruszam. Bo nie ma sensu on.
Och.
Moja kuzynka mi chodzi po nodze.
Kuzynka ci chodzi po nodze?
Tak, a tobie nie?
Nie, mi tylko myszy chodzą po nodze. Jakoś tak myszy są fajniejsze od kuzynek. Ale to jak to lubi. Niektórzy lubią kuzynki, niektórzy lubią myszy.
Nie?
Tych drugich nazywa się zoofilami. A tych pierwszych pedofilami.
Hobby it's hobby.
Więc ja nie wiem, który gorszy. Kim byś bardziej chciał być? Pedofilem czy zoofilem? W sensie, kim byś bardziej nie chciał być? O.
Zoofilem.
Tak?
Tak.
Ale zwierzęta są bardzo czyste, jeżeli o to ci chodzi.
<laughs> No nie wiem, sprawdzałeś to?
Tak? Na badaniu odbytu mojego psa. U weterynarza. Bo takie badania istnieją. Nie wiem, pewnie istnieją, ale nie byłem na żadnym z tych. Dobra, co to jest pomniejsza mikstura? Nie chcę. Won do piekła.
No na pewno nie był. A ja mam dla ciebie ten pasek chyba nawet dosyć dobry.
A ja nie potrzebuję łaski twojej.
Dobra, nie ten.
O tak, i to zagrane na szarfie. Pięknie przeciągnięte po strunach. Ło, jak! Ale napieprzanka będzie.
To nie jest zagrane na szarfie, na harfie.
A, na harfie, dobrze. Ja powiedziałem na szarfie?
To nie jest zagrane na harfie. Tak. To po pierwsze, po drugie to jest zagrane na akustyku.
Seriously? Mi to brzmiało jak harfa.
To jest akustyk, tylko że tak nastrojony.
No dobrze, no to akustyk nastrojony w ten sposób.
Byliśmy tacy pewni, że uda nam się pokonać wszelkie pułapki, jakie starożytni zastawili na rabusiów.
I idziemy. Ile już mamy? Już 6 minut mamy.
Zwłoki moich przyjaciół są dowodem naszej arogancji.
6,5 minuty.
Sam też niedługo umrę.
Opla. Złoto. Symbole na piedestałach mamy teraz postawić.
Prowadziło nas do zguby.
Tam obok tego ducha, który nam dał questa.
Piękne, otwarte miasto. Żyje handlem i nowymi ideami. Zawsze można tam zobaczyć lub usłyszeć.
Ja tylko z jednej gry kojarzę Nefalemów, z DMC. To jest jedyna gra, w której...
Devil May Cry?
Tak, to jest jedyna gra, w której spotkałem Nefalemów. Bo sam nim byłem, nie?
To był pół anioł, pół diabeł, tak?
To jest syn anioła i diabła. Znaczy syn albo córka anioła lub i diabła. O to chodzi. To jest Nefalem. Według mitologii? Nie, nie mitologii.
<laughs>
Tak naprawdę nie wiem według czego. Według uniwersum gier?
Biblii.
Według uniwersum gier? Biblii? Nie wiem, nie czytałem tego shitu.
Według Biblii. Ja też nie, ale mam zamiar przeczytać. Nawet nie dlatego, że jestem jakimś zawziętym katolikiem, po prostu z ciekawości.
Znaczy, Boże.
Warto jest mieć wiedzę na każdy temat.
Biblia to jest połączenie... Znaczy czytałem kilka...
I niektóre mity biblijne są naprawdę ciekawe.
Stary Testament czytałem jako ateista.
Ja też czytałem Stary Testament.
I jak dla mnie Biblia to jest połączenie czasami horrorów, czasami komedii.
Nowego nie czytałem, nowego.
To jest taka książka typu komedia horror. To jest dla mnie Biblia.
Taki słaby gatunek komedii i horroru.
No jest przerażająca w pewnych momentach.
Ale czasami jest na serio śmieszna. Więc mówię, komedia horror. To jest dla mnie gatunek Biblii.
Mam widzów katolików, nie czepiaj się do Biblii.
I chuj wam w dupę.
Nie, bo już nie kręcimy tego let's playa.
Już nie.
Pożegnaj się, Mati, bo właśnie lecisz.
Już papa.
A czemu cię nie leczy mój heal?
Bo jestem za fajny. Ja nie potrzebuję heala od takich szmat jak ty. Proste.
A zaraz będzie healuj marszałek, healuj!
Healuj mnie! Healuj, healuj, healuj! No i gdzie jest twój heal?
Co jest? Gdzie jest drop?
Nie ma dropa właśnie i to jest złe. Oszukali nas. Ej stary, healuj mnie!
Ciota z pierwszego levela daje drop, a to gówno nie daje.
Widzisz? Bo to jest tak... No dupa, nie ma drop!
Ciśniesz Tryndamarę.
Gdzie jest drop? Rzeźnia. Zabij 50 elitarnych przeciwników w trybie współpracy. Dobra, i dostałem jakąś runkę. O, amok! Zwiększając szybkość. Nie, bardziej wolę to, bo zaatakuję kilku wrogów. Rozprucie. Zwiększa zasięg.
Zatopionej świątyni.
Nie, to jest fajniejsze nadal.
Tam czeka nas zadanie.
Still better love story than Twilight. A Boże. Musicie docenić to poświęcenie, które w tym momencie robimy dla was. Boże, ja robię, nie wiem. Ty też wyłączyłeś swój wiatrak, czy nie?
Tak.
Jest masakra na dworze, a my wyłączyliśmy wiatraki, żeby jakość materiału była wyższa.
Co miała na myśli, mówiąc, że ma
Jak nie docenicie tego poświęcenia, to normalnie znajdę każdego z was.
Znaczy, że ona żyła przez ten cały czas?
Jeżeli też uważacie, że mamy bardzo źle, bo mamy wyłączony wiatrak, łapka w górę.
I skejtuję was. I ja na pewno dam łapkę w górę.
Tak dasz.
I tak, i tak dam sobie.
Która minuta już?
10.
To jeszcze z 5 minut, bo ograniczam miejsce na dysku.
Ja 7. Chcę jeszcze. A w ogóle ty zacząłeś 5 minut później, więc bitch please.
A, no tak. No to 7 mi pasuje.
A ja do 20 lubię dobijać. Takie 20 minut to jest optimum. A, do nowego Tristram jedziemy. W, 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 W! Nie ma mnie! Bitch! I uciekliśmy.
To na pewno.
Przewijamy. O yeah, drugi akt.
Już?
Tak, drugi akt.
Zabiliśmy rzeźnika?
Przewoźnik. A nie, to karawana kupiecka nas na drugi akt bierze. Boże, sorry, pomyliło mi się coś.
A to my zabiliśmy już rzeźnika?
Nie, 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 to nie jest drugi akt. Bo przechodząc do kolejnego aktu gadasz z karawaną kupiecką, a ja przeczytałem, że z karawaną kupiecką, a nie z przewoźnikiem.
A gdzie ty jesteś?
Przy przewoźniku.
A, lol, ja wróciłem się portalem.
To wróć się jeszcze raz. Idź do przewodnika.
Wiem, wracam. Ale to my pokonaliśmy już rzeźnika?
Nie, co ty?
Gdzie jest przewoźnik?
Na dole miasta. Masz pokazanego na mapie, odpal sobie taba po prostu. Op, op i op.
Kurna, no przez przypadek wszedłem w portal.
To ja już niszczę potwory, po prostu.
Nienawidzę. Ej, no czekaj.
Za mało furii? Zaraz się wnerwię na ciebie i będzie więcej furii.
Tu nie ma przewoźnika.
Na dole je... Boże, odpal...
No mam minimapę, nie ma głupiego...
Naprawdę aż tak ślepy jesteś? Ulituję się nad tobą.
Wykrzyknik?
No shit, Sherlock.
Wykrzyknik ANPC do mnie. Tak, tak.
Wracam do zdrowia.
Dobra, przesprintuję. No bo ty powinieneś na mnie czekać.
Ja nie jestem aż taki zretardowany jak ty, o, śmieciu.
Jeden z ludzi znalazł w sieciach tajemniczy
Dobra, wiesz co, nie muszę nagrywać tego Let's Play.
No dobra, no to foch.
Wygląda jak rękojeść starożytnego miecza, ale wiem, się za tym.
To już w ogóle jest drugi akt?
Nie, to jest pierwszy.
Musiałem wykłócić się z
Ej.
Co?
Rybasem, żeby zostawił ją w kaplicy.
LOL, ping mam!
Wiem, słyszę po twoim głosie, jak zwykle zresztą.
Co jest, no?
Miejsce relikwii
Matko, co za gówno.
Jeżeli lubicie internet marszałka, łapka w górę. Widzicie, ile już powodów macie do łapki w górę?
Zabiją cię!
Jak nie dacie łapki w górę, to znaczy, że jesteście sadystami cholernymi. Nie ma innego wytłumaczenia.
No deadeye, no. Skill mi wpada 10 minut później po tym, jak go użyję.
Aż sobie zobaczę to chętnie później.
Niedobrze.
Moje sługi was zniszczą.
Pewnie zaczął mi się jakiś update Doty albo kurna Team Fortressa na Steamie, jak ja tego nienawidzę. Że oni jeszcze nie powiadamiają, że zaczyna się taki update.
Jakoś nadchodzi.
Oh yeah.
Dobra, już jest okej.
Jest ładnie. Punkt kontrolny.
A i tak mam.
Szukam.
Wracam do Tristram, żeby sprawdzić, co u
No to wracaj, kochana. A my idziemy do piwnicy. Sam na sam w piwnicy. Jak się...
Tym jest mierny.
Z mięsnym jeżem. Jak się z tym... Nie, mięsny jeż jest w wilgotnej piwnicy. Mrał.
Mogłem się domyślić. Muszę wracać.
O Boże, atakują teraz dom Deckarda Caina.
Nowy Tristram?
Dokładnie. I idziemy ratować Caina. Nie przewijaj, proszę.
Mogę dołączyć do sprzymierzeńców dopiero po zakończeniu bitwy.
Nie przewijaj.
To twój wybór, Kainie. Albo wykorzystasz znajomość sztuki Horadrimów, aby naprawić miecz, albo twoja ukochana Lea zginie straszną śmiercią.
Ej, gdzie jest Lea swoją drogą? To jest Tyrael. To jest Cain.
Zamknij się.
A nie widzę Lei.
Zamknij mordę!
Dobra!
Na co ci w ogóle ten miecz? Mnie na nic, ale jest wszystkim dla mojego władcy, Beliala.
O, tu jest. To się nazywa Rage.
Co za gniew! Robi wrażenie. Tym razem wygraliście. Ale skoro miecz nie może być mój,
Kto to jest Andariel?
zabiorę jego właściciela.
Jaki Andariel?
Nie ostrze będzie moje.
A, no bo w jedynce była taki przeciwnik Andariel, myślałem, że to on.
Nie, nie, B... Zaraz ci wytłumaczę.
Nic już tego nie powstrzyma, ale muszę zrobić
Ten miecz będzie mój, no nie?
Nie.
rzecz.
To jest miecz Tyraela, nie twój.
Tak jak podejrzewałem, to miecz z Królestwa Niebios. Nieznajomy jest aniołem. Pamiętaj o dzienniku.
Wewnątrz znajdzie prawdę.
Jestem twoim ojcem.
Ojcem.
Nie. Jestem twoim wujkiem.
Kiem. <laughs> Jestem twoją matką.
Nie.
Nie! Dobra, wytłumaczę ci teraz. Zaczekaj. Belial jest to jeden z 7 władcy piekieł.
Znaczy wiem, że jest bossem chyba w trzecim tym.
Nie o to chodzi. Chodzi o, Boże, jego fabularną rolę. Jest jednym z władców piekieł. Władcy piekieł.
No i co?
No i co? No i tyle. No i włada piekłami.
A kim była ta jego służka w dziwnym kapeluszu?
No to służką jest po prostu jego.
No name?
Nie, Magda. Magda. Machda. Gdybyś nie przewijał każdego dialogu, to byś wiedział, że nazywa się Magda.
Sobie na singlu przejdę, dokładnie. Nie będę przewijał.
Stworzę sobie przystojnego.
A wiesz co? Ja w sumie zrobię tak. Ja w tym momencie jestem w połowie koszmara. Jestem w akcie trzecim w koszmarze jako Demon Hunter. Więc jak dojdę do Inferna, to też zrobię let's playa z Inferna. Jako Demon Hunter. Więc pewnie za jakieś, może kilka dni możecie się spodziewać. Kilka dni. No jak dobrze pójdzie, to za kilka dni, jak przynerdze. Nic u niego nie kupuję.
Ja w wakacje nie nerdzę.
Nie. Wcale.
Ej, chodź tu. Ej, co jest?
No co?
Tu jest jakieś wejście.
No, to na dół schodzimy.
Już rozumiem, o co chodzi.
Nie. Nie rozumiesz. Jeszcze tylko miksturę pustelnikowy, dokładnie. I jedziemy. O Boże, to jest strasznie skomplikowana. To, nie, pamiętam, że jak grałem solo, to jest...
Dobra, to kończymy tu odcinek.
No dobra, to tylko zabijamy tego dużego pajączka.
Za mało furii.
Okej, póki co mamy chwilę przerwy. Wydaje mi się, że to jest dobry moment, żeby zakończyć odcinek, więc mówię wam wszystkim pa pa!